Tego drzewa i podstawić pewien wzór matematyczny.
I tyle, ile chcesz.
Podstawić pewien wzór matematyczny i możemy obliczyć sobie wiek drzewa na podstawie obliczeń, tak? Ok, tutaj mamy cztery kroczki. Ten ma dziewięć lat. Ten ma lat ile?
Yy, siedem.
siedem? No to sprawdzimy.
Masz
Tu, to proszę, dla tych osób, co nie widzą, jest taki odcisk stopy, jest taki trop, tak? Co pozostał.
No.
To są tropy jakichś tam zwierząt. Jakich?
Zające.
Ziemia?
Co się śpiewa?
Dobra, to zapraszam tutaj.
Proszę pani, nie wolno po obcasach.
No nie wolno na obcasach chodzić, tak. No bo...
Bo obcasy nie można.
I tak. Dobra, guziczek. Przybliżyć nos tutaj nam do otworu.
O chuj.
I co to za zapach? Ale nie mówimy.
Ja mam byłam.
Nie mówimy.
Truskawka. Ja tu byłam.
Ale nie odzywamy się.
A Karolina nie bije. Mm.
Okej. Jak mucha. Koleżanka już patrzy.
Ale brzydko mucha. O kurde.
I na następne jak kot patrzy.
Fajnie. Fajnie było. Ale ładnie kot. Ja muszę na na
A ja wezmę
No to stań, stań sobie na stopie.
psa. Ale po kolei.
kręci.
Kręci.
Oko się kręci, powstaje nam trzeci wymiar, głębia, tak? Widzimy?
A tutaj się robi kolorowo.
Jest wirujący krater i
I się robi kolorowa. Ale to jest hipnoza.
robi się trzeci wymiar.
Brązowy, czerwony,
Jeszcze raz możemy zakręcić.
Jakby hipnotyzuje jakby.
niebieski, żółty.
Bo z tyłu są mniejsze dziewczynki, naprawdę one nie widzą, tak? Słuchajcie.
Widzisz.
Słuchajcie, wpatrujemy się w te kółko przez piętnaście sekund. Ja tak zakręcę. I patrzymy się, patrzymy.
Szare.
W samo centrum.
Hipnotyzuje mi.
Powoli.
O, o, o.
Czerwony, różowy,
Ale...
Dobrze, zamykamy oczy i patrzymy się na białą ścianę.
czerwony.
Wow! O, tak. Ale koloruje.
O.
Na mnie może nie
Jak
O,
musicie się patrzeć.
zamykam
ściana się rusza.
Wystarczy, że spojrzycie na białą ścianę.
Ale się rusza.
Ale nie mówimy.
Magnes.
Nie mówimy, co tam się znajduje. Dobra, czas minął.
Lupa.
Nikt nic nie mówi.
Ja wiem.
Dobra, to ty.
A, to jest sala niebieska.
Niebieska.
W tych krajach, tam gdzie tak bardzo świeci słońce, wszyscy są poubierani na biało. Bo czarny przyciąga słońce. I tu masz czarne blaszki.